Siemanko, siemanko. Siemanko, z tej strony Natek. Siemanko, z tej strony Laky, ty super. Dzisiaj gramy w Brawl Stars pierwszy raz. Znaczy, tak naprawdę to jest mój pierwszy odcinek z Brawl Stars, ale ja już grałem często w Brawl Stars, już mam 10 postaci. No i mam... I zbieram właśnie na 2000 pucharków, bo zbieram na... Nie wiem, jak on się nazywa. On się nazywa Dynamikę. Więc dzisiaj gram. Co dzisiaj wybierzemy za postać? Może Poca? Wybieramy Poca. Gramy! Rozgrzeweczkę. Tak naprawdę <laughs> lol. To gramy. Ma. Trochę pogłoszę. O, za głośno, ja. Dawaj. O! Morda. No skina. Lol. Może za... Tararara. Może za... Nie wiem. O nie, tu się respi on. Bardzo złe. Trzeba go zniszczyć, no. O nie, on się tu respi. Kolaszko, nie, zginąłem. Byłem mega postać, dobra, no. O nie, dwa pucharki mi odejmięło. I to wybierzemy inną postać. Bierzemy słabą level. Wybierzemy tego. Dobra. Możecie nawet napisać w komentarzu. Kto napisze lubię twoje filmy, to przypnę mu serduszko. W komentarzu trzeba napisać. Trzeba w komentarzu napisać lubię twoje filmy, to będzie więcej na kanale. No i napiszecie nawet czego chcecie tak bardzo. Co chcecie, czy Brawl Stars, czy jakieś inne gry. No, dawaj, no. Gram z jakimś gościem. Nie wiem <laughs> nawet jak on się nazywa. Ale to, znaczy ta, to jest chyba Piper. Tak, Piper jest fajna, bo on, jak ktoś ją bije, to wtedy ma szybko do ucieczki.
Bo ona może latać. Też jest Piper. Piper. I mam 13 HP. Morda. Nie, gdzie ja strzelam? Szybko ładuj się. Serce. Dobra. O nie. Są tylko dwie drużyny na dwie. Będzie ciężko. Mamy 11. Jeszcze nikt z nas nie umarł. Tylko gdzie oni są? Ono lecą, leci dynamit. Nie, nie wiem, jak on się nazywa. Wygraliśmy! Dajcie za to łapkę w górę. Jak będzie 20 łapek na... Jak będzie 40 łapek w górę, to robię kolejny film z Brawl Starsa. To zbieram na tą skrzynkę, a to trzeba 200, znaczy 1200. Zagramy jeszcze jedną rundkę i może zagramy... Nie wiem, co jeszcze zagramy. Jak chcecie jeszcze inne gry, to napiszcie na przykład, jakie chcecie gry, a w komentarzu. No nie wiem, jakie by tam chcieli, więc napiszcie oczywiście w komentarzu. Bo ja nie wiem, jakie byście chcieli tego, bo ja nigdy tak naprawdę to dla mnie ciężkie. Ale jak będziecie nawet, jak będziecie chcieli na kanale, nie wiem, Fortnite, to będę mógł, się postaram nagrać. Jezu, gdzie mój kolega? Morda, pomóż mi, bo umrę. Znaczy umrę. No, gościu, pomóż mi. Ja umrę, umrę. No to, no. Mamy 8, morda. Jest 4 drużyn. Tu będziemy mieć... Ej, biją się, biją się, lol. A nie, oni się nie biją, bo oni są w drużynie nawet. Ten powolony czy co? O no, są dwie drużyny. Yo! Yo, lol. Lol. Ja mam 18. No, 19 tego, nie wiem jak to nazwać. 20 kryształów. Nie wiem jak to nazwać. Czy moczy. Goni go, morda. Pomożemy ci, jak umrzesz. Umrzyj. Umrzyj, umrzyj. Ja strzelam. Morda, umrzyj. Tak, umrze! No, jeszcze on, ja walę. Walę, walę. Wygraliśmy. Jest! Kolejna rundka.
Kolejna runda wygrana. To chyba przez was, że wygrywam. Dajecie dużo łapek w górę. Skrzynka. Jeszcze trochę potrzebuję, mam... No jeszcze troszkę potrzebuję. Więc zagramy sobie jeszcze kolejną rundkę. No i zaraz zagramy inną arenę. Jak zdobiję 1200 pucharków. Tak naprawdę zbieram 2000. A to jest trudno zdobyć. Tak fajnie takie. Nie, o nie, to jest ten, nie wiem, jak on się nazywa. Zapomniałem, jest tyle. On zginąłem. O no. A 342. Tak? A 342, tak. Dziwne imię naprawdę. Czy nazwa, tak, nazwa. To jest nazwa, a nie imię. Jak się nazwi? Nazwa. Lol. Naprawdę, ale A304? A342. Lol. Nie, dawaj, dawajcie! Wykończymy go! Wykończymy. Dobra, mam. Ale strzela... Dynamik... Znaczy to nie wiem, jak on się nazywa, zapomniałem. Uuu, jak go najechałem. No, mam 2000. No. Przegramy to, no, chyba. Jak dacie łapkę w górę, to może wygramy. Nie wiadomo, ale on nie, on zabije się. Jest, dawaj. Ile mamy tego? Może wygramy, jak dacie łapkę w górę. No, jak będzie, no mówiłem już ile. Ma być łapek w górę. Trzeba go usunąć stamtąd, bo on jest nielegalny. Usunął, tak? Są trzy drużyny, a ja lubię trzy, bo mamy większe szanse do wygrania. Co nie? Chyba. Nie wiem. Dymaninatnik. Nie wiem, jak on ma tak naprawdę. O no, gramy 2 na 2. Lol, lol, podłoga. Nie wiem, dlaczego ja mówię podłoga. Mi się ubzdurało z rana. Wygraliśmy? Tak! Chyba przez to, że zostawiliście łapkę w górę. Mam nadzieję, że zostawiliście. I chyba dlatego wygrywam nawet. Co?
O, widzicie? Ten oto, jak on ma? Rico pokazuje łapkę w górę, więc on was zachęca do kliknięcia łapki w górę i oczywiście jak mnie nie subskrybujecie, to dajcie subskrybuj, jak jest czerwone, to zróbcie, żeby było szare, bo za niedługo może zrobię jakąś live'a z Brawl Starsa i żebyście nie przegapili, to też subskrybuj, jak jest czerwony i klikniecie, to się stanie szary. I dobrze, to gramy. Za chwilę, jak mówię, może nagram taki odcinek, co wam coś pokażę, ale to jest... Nie wiem, bo nie wiem kiedy to tego. Nie wiem, kiedy będę nagrywał odcinek, znaczy kolejny, bo ja mam wam coś do... El Primo tam był, to ja mam wam coś do pokazania. O no, ale na razie to ukrywam przed wami. I co, chyba tego nie widzicie. No i tak tego nie widzicie, to jest dobre. O no! O no! Idealnie się schowałem w krzakach, bo się tutaj coś miałem. No, lecą, lecą! Typy, no. Jakbyście chcieli, to będziemy mogli zagrać w nie wiem co. Ale napiszcie w komentarzu, co polecicie zagrać i ja to nagram chętnie. Lecimy. Czekajcie chwilę, odpoczynek. Dobra, lecimy, bo się biją mega. O no, 2 na 2. Jak ja tu kocham po prostu. El Primo z... Po co? Są w drużynie. Rozwalimy ich. Rozwalimy. Po co? No mówiłem. I gram z Willy. Jakie oni mają tego. Się nazwali mega. Dziwnie. Ktoś czy do mnie dołączy, on się nazywa... Co? Jakie? Czekajcie.
Maul. Naprawdę, to dziwne imię, ja nie... Zapraszam. Nie wiem, co robię. Chyba nie weszedł. Nie weszedł ten dziwny... Nawet nie wiem. Jak będzie tego... Jak dobiję zaraz 1200, to zagramy tego inną mapkę. No. Co to jest? Onyl Nita. Jakie dziwne naprawdę oni mają imię. A zaraz będę musiał to sprawdzić. Nie, tam ktoś jest. Dawajcie, dawajcie! Nie dawajcie. Znaczy tego. Co ja mówię po prostu? Śmieszę Nie! Piper jest! I był... O nie, trzecie. O, a dobrze, że było 0. A nie na przykład -2 albo 1. Jaki on ma level? Piąty. Piąty mam level. Muszę sprawdzić. Chyba zaraz będę kończył odcineczek, jak to wbiję. Znaczy wbiję ten 1200, bo już nawet długo trwa, 13 minut. Odcinek mega długo. Zaraz będę kończył. Ale to jeszcze nie wiadomo! Bo może za niedługo zrobię live'a. Jak nie chcecie ominąć, to dajcie ten subskrybuj, co pisze na dole. Jak go klikniecie, to się zmieni na szary. I dajcie dzwoneczek, żeby was nie ominęły żadne filmy. I... Oj, live'y! Nie, proszę! No. Czwarte miejsce, coś mi odejmie. Czwarte. Odjąć jedno! To jest takie słabe. Czekajcie. To jest mega słabe, no! Jak dobiję 7, 8, 9. Muszę dobić 9, bo jak dobiję 7, no to wtedy będę brakowało mi jeszcze jeden i to będzie lol. Dawajcie, musimy teraz wygrać. To jest ten, nie wiem, jak on ma na imię. Znaczy ten ludzik. A tak to... O nie, to jest ten. Nie wiem jak... Co? Co?
No! Ludzie, dajcie łapkę w górę. Dajcie łapkę w górę za takie poświęcenie. Naprawdę, no nie. Dwa, ile mam? Co? On jeden. No, będę musiał zrobić 9. Dziś teraz muszę wygrać. Dlaczego nie mam serduszka? Są dziwni. Jak się skryłem? Myślałem, że idę. To jest ten, nie wiem, jak on ma na imię nigdy. Ja nigdy... Ja znam tylko... Jeszcze gram. Ludzie nie. Ludzie, dajcie łapkę w górę. Przed tym wygrywałem, no bo daliście łapę w górę tak naprawdę. I nie polecam dawać łapę w dół. Bardzo nie polecam. One są bardzo słabe. Bardzo one są słabe. Więc ja tylko mówię, żebyście zostawili łapki w górę, a nie w dół. Bo to jest bardzo głupia rzecz. Jak dacie łapkę w dół. No to zrobicie bardzo duży błąd. Łapka w górę oznacza smutek dla mnie, jak dla mnie. Chyba. No jak dla mnie oznacza smutek. No i to jest bardzo złe będzie też dla mnie. Bo ja nie mogę tego. Teraz muszę wygrać. Dajcie łapę w górę, żebym wygrał. Z jakimś serce, nie wiem, serce. Nie, on się tu... Nie, no najgorsze miejsce mam. Nie, on tu nie... Morda. Przegramy. O, morda, odczep się! Fa! No kurde, nie, dawajcie, nie! Nie. Ej, no goście, dajcie łapę w górę! O no, znów! No, goście. Co on tu robi? Ja go zobaczę. No. Nie, nie. Nie, nie. Profil. Zobaczcie jego... Profil. Jaką ma mało postaci. 6 postaci, ja! Mogę mu powiedzieć: wypadaj stąd, gościu. Dawajcie teraz łapy w górę, wbijajcie, żebym to wygrał. Tą rundkę.
Odcinek trwa 17 minut. Zaraz kończymy. Na innym odcineczku bijemy. Teraz nie damy rady, naprawdę. Odcinek trwa dużo. Ja zaraz i tak muszę jechać. Inaczej nie wiem. Gdzie? Ale się nigdy nie wybieram w sobotę. W sobotę się nigdy, nigdy nie wybieram. Siedzę w chałupce mojej. Nie, no naprawdę. Nie, nie, gościu, proszę cię. Gdzie mój przyjaciel? Mój przyjaciel. Teraz muszę wygrać. Musimy wygrać. Jedna osoba mnie ogląda. To pewnie ten mu coś tam. Jest, człowieku, dajcie łapkę w górę za poświęcenie, że wygramy w końcu. Nie ma takiej opcji, że przegramy. Nie ma takiej opcji. Mówiłem, że nie ma takiej opcji. Ludzie, musimy zdobyć tylko jeszcze jedno. Bo... Goście, musimy być jedno i kończy odcinek. Naprawdę. Ale jutro będzie kolejny odcineczek. W poniedziałek, we wtorek, w środę. Poniedziałek, wtorek, w środę, czwartek, piątek i sobotę, niedzielę. Zawsze są odcineczki. O godzinie... Nigdy wam nie powiem, o której... O! O, shut up. Walnąłem się. Bo sobie głowę dałem do tyła. Ale się walnąłem o krzesło, ja. Nie, no ludzie, proszę. Nie na mnie ludzie. Nie jeszcze jakiś... I ja czuję, że teraz nie wygram. Jakby odejmie jeden, to się bardzo wkurzę. To się bardzo wkurzę. To się bardzo wkurzę. Bardzo, bardzo. Czyli gram jakimś hasyl, ja co to... Naprawdę oni odwalają takie i znaczy coś tam, nie wiem jak to nazwać, bo nigdy nie wiem tego mówić. Piper, znaczy Piper. Dlaczego? Teraz mi się ubzdurało słowo Piper, potem mi się ubzdura jakieś inne i tak ciągle mi się jakieś ubzdura. I takie słabe. Jezu! Przepraszam, wygramy. I tego nie było, naprawdę. Ona biegnie!
Wiem. Mam 10. Dzisiaj ja wygrałam. Nie, wy nigdy nie będziecie se rządzić mną, bo ja zawsze mam wygrywać. Wy jesteście nubkami. I tyle. No mordy, więc padajcie. Weterynarz. Mówiłem, że... Piper. Tu jest Piper. Tu jest Piper, tu jest Piper. Biją. Morda. Piper. Piper. Mordy. Dajcie łapkę w górę, że musimy wygrać dzisiaj. Musimy. To jest ten dzień. Znaczy nadszedł ten dzień. Bo mówiłem, że wygramy. To kończę odcineczek, tylko jeszcze zobaczę. Jest, otworzymy. Nie. Mega box otworzymy w kolejnym odcinku, więc pa, pa!